Minecraft. O Jezu. To teraz gramy w Minecrafta. Jezus, co ja mam za miniaturkę? Serio, trzeba zmienić. O Jezus. Jezus Maria. Aha, aha. O, ktoś jest. Siema, kim jesteś? Byku. O, już nikogo nie ma, no. Fajnie, fajnie. Dobra, YouTube Studio. Edytuj. Niestandardowa miniaturka. E, ja tu lecę! Halo, ja cię chwyca! E, no hopę. Na dach wyląduj. Danke, danke, dobra, teraz można grać. Co robimy, ludziska? A jeszcze trzeba zmienić ten. Live, Minecraft. Heh. Dobra, zapisz. Możemy grać dalej, byki. Łe, ale ja mam tu itemów. Ja jeszcze nie zużyłem tego expa.
Co to jest to? Jezu, moja siostra mi to postawiła naprawdę. Ech. Nie lubię tego dziecka. O co idę? O, to... Jeszcze naprawdę... Szach! Jeszcze mi szczytowała świat, no. Postawiła sobie portal. Nie no. Super. Lecimy na górę. Oni tu są! Dawaj na solo. Ciekawe, ile mi spadnie tego. Czy przeżyję, jak spadnę z tego czegoś to. Opa! Ty! Ale ziemia koks jestem. Szukamy wiaderka, robimy wiadro. Wiadro! Czy jest wiadro A U? Jest, są wszystkie z endu itemy. Kraftujemy wiadro i to tam obojętnie. Ja co ja chcę kraftować, kurde, jak ja miałem bakieta robić. Hop. No nie tak, ale mnie wkurza ta konsola. Okej. Aha, fajnie, fajno, fajno. Mam zamrażające budki. Chłop, przeskoczyłem lawę. S. Tu mam niedźwiedzia mojego. Tam mam mojego skina, budowałem. Czy zrobimy wiadro za pierwszym razem? Nie, nie zrobimy za pierwszym razem. To trzech razy sztuka musi być. Bycku. No open the door. No, aha, to się zamraża przez moje buty, ja... Nie no, muszę ściągnąć te głupie buty. Nie no, one nie są głupie. Są kok z butami, tylko że teraz jak spadnę, to dednę chyba, nie? Ale czegoś nie, lo, nie robi na streamie.
Ez? Zrobiłem. I co? He? I co? I nic. A tam jest moja kopalnia. Przecież. Przecież ja tam robię kopać. Ej, idziemy, ja wam to pokażę. Byki, ja nie gram na tym świecie tyle. Ja idę wam to pokazać. Idziemy, tak? Wychodzimy, nie chcemy się iść przez most. Tu zaznaczyłem złotem, które tam wykopałem. Teraz tu założymy buty. Tutaj jest zejście na dół. Opa. Halo, ile się będziemy kopać? Jeszcze trochę. O, patrzcie, patrzcie. Patrzcie na to. Bacon najlepszy. Najlepszy kopanie. Patrz, jak się kopie tu. Patrzaj na to, tak się kopie tu i tak się, tak się szuka diaksów. Hoppe. Ja cheater. Cheater w Minecrafcie. Nie, ale tego nie niszcz mi bacona. Hello, byku. Tutaj jakiś shit. O nie gadę, hoppe. Chyba idę grać w Minecrafta na kompie. Jak nikt nie wchodzi, to... E, kto mnie bije? No szkielet! No hello. Byku! Masz jakiś problem? Podpalić cię odrzutem i grabiarzem? Pa, pa, hop się spali. Czy nie? Robię mu criticala na mordę i tyle się. Z takimi dziećmi.
Teraz wychodzimy stąd. Tylko gdzie było to wyjść? Tutaj. Tutaj o. Nie. Tutaj o. Tak. Teraz będzie podsadzania. O Jezu. Wyjdziemy stąd, pokażę wam skinka mojego, jak zbudowałem. Potem lecimy. Potem koniec będzie live'ików. Już dzisiaj, mo może jeszcze później z Fortnite'a zrobię. Nie wiem. Tak mało ludzi było. Tylko jeden mój kolega był. Zaraz polecimy. Elytrą. Cze, czemu ja nie mogę wyjść? O, dobra. Czy ja pamiętam, jak się lata w ogóle? Pamiętam! Fajerwerki wszystkie zużyjemy i ciul. Pa, jeszcze flagę Polski żem zbudował, jak Polak rodak normalnie. Patrzaj, tam jeszcze mam miliard świń. Ale taki trochę gruby wyszłem, nie? No patrzcie. Czekaj. Taki trochę gruby wyszłem w porównaniu do tego, nie? Dobra, zakładam tą zbroję, bo zaraz mnie zabije jeszcze, kurde, spadnięcie z dwóch klocków. Latać, no. Dobra, lecimy. O, jeszcze pokażę wam konia, który jest tam i... Błobym dednął z osiemdziesiątym pierwszym levelem. Tam jest koń czy oseł? Oseł. O shit, abym dednął. Oseł! No nie, no moja siostra jest chora, naprawdę. Tu jest kopalnia, gdzie kopałem diaksy. Idziemy jeszcze na górę i zakończymy. Wejdę tam na górę i skończymy live, live, live. Łe, ale się kręcę.
O. Zaraz będziemy na górze. Łe, czemu to? O, serio spadłem. Ja no, ale moje skillsy na PlayStation to są normalnie kozak. E, jestem na górze. I dobra, wychodzimy z Minecraft. Ty, on leci dalej, co to jest za chłop? Nara, byki.